Zadanie dziesiąte z egzaminu gimnazjalnego próbnego, yy, gimnazjalnego ósmoklasisty. I tak, sprzedawca kupił od ogrodnika róże i tulipany za łączną kwotę pięćset osiemdziesiąt złotych. Jeden tulipan kosztował sto dwadzieścia złotych, a cena jednej róży była równa cztery złote. Sprzedawca kupił o pięćdziesiąt tulipanów więcej niż róż. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Jeśli liczbę zakupionych tulipanów oznaczymy przez T, to podane zależności opisują równanie. No i teraz tak. Czyli sprzedawca kupił, co wiemy, róże i tulipany i zapłacił za nie pięćset osiemdziesiąt złotych. Ale uprościłam tutaj zapis. I tak, jeden tulipan kosztował złoty dwadzieścia. Czyli tulipan to jest złoty dwadzieścia, a razy tulipan. Cena róży to była cztery, czyli plus cztery złote razy, razy róże. I to ma nam dać pięćset osiemdziesiąt złotych. I teraz tak, sprzedawca kupił o pięćdziesiąt więcej tulipanów niż róż. Czyli tulipanów kupił o pięćdziesiąt więcej niż róż. Sprzedawca kupił o pięćdziesiąt tulipanów więcej niż róż. Tak? Hmm? Czyli teraz, jeśli chcemy tutaj zaznaczyć, musimy wyznaczyć to R, bo musimy mieć wszystko, same T musimy mieć, tak? Czyli z tego wyznaczam, że R to się równa T minus pięćdziesiąt, tak? Bo, jeszcze raz, słuchajcie. Sprzedawca kupił o pięćdziesiąt tulipanów więcej niż róż, czyli róż kupił o pięćdziesiąt mniej niż tulipanów, tak? I stąd jest ten zapis. I teraz tak.
Czyli złoty dwadzieścia razy ilość tulipanów plus cztery razy ta ilość róż, czyli tak, równa się pięćset osiemdziesiąt złotych. E, macie do tego jakiekolwiek pytania? Pamiętajcie, że tutaj w tym równaniu ta nasza zależność jest zależna od ilości tulipanów, czyli wszędzie musiało być T. Czyli naszą odpowiedzią poprawną jest odpowiedź C. Jak macie pytania, to piszcie.